Witamy po krótkiej przerwie. To jest oczywiście poranek z telewizją Republika i już teraz nasz kolejny gość, pan Bawer Aondo-Akaa, doktor teologii, działacz społeczny. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Ja myślę, że wielu z Państwa kojarzy pana Bawera, ponieważ występował już niejednokrotnie na antenie telewizji Republika, ale dla tych Państwa, którzy być może go nie kojarzą, ja tylko powiem, że to jest osoba, która żyje na przekór swojej niepełnosprawności, która pokonuje wszelkie bariery, czerpie z życia pełnymi garściami, a oprócz tego wszystkiego nie zapomina też o pomocy innym i o tym właśnie za chwilę.
No właśnie chciałem zapytać, bo będziemy rozmawiać o pomocy niepełnosprawnym Ukraińcom. Takie osobiste pytanie na początek, czy wczuł się pan w sytuację tych osób? Już nawet nie mówię o tych osobach, które muszą uciekać spod teatru działań wojennych, ale na przykład o osobach, które są niepełnosprawne, a przecież kilka razy dziennie muszą gdzieś uciekać do schronów w Ukrainie.
Bardzo, bardzo dziękuję panu, dziękuję pani za to zaproszenie. Jestem zaszczycony, że wystąpić przed naszymi widzami w jakże znamienitej telewizji Republika. A wracając do pana ważnego pytania, czuję solidarność oczywiście, aczkolwiek nigdy nie doświadczyłem wojny, nigdy nie doświadczyłem tego, jak słychać, prawda, alarmy przeciwbombowe. Doświadczyłem nigdy wybuchów bomb wprost na mój dom, na miasto, w którym mieszkam, na kochane miasto, na kochany kraj, który jest bombardowany, który jest poddany po prostu diabolicznej inwazji człowieka, pana Putina, któremu po prostu się zachciało odbudowywać mir. Ale oczywiście tutaj nie chodzi o mnie. Tutaj, szanowny panie redaktorze, pani redaktor szanowna, nie chodzi o mnie. Tutaj chodzi właśnie o ludzi głównie z niepełnosprawnościami, bo tym jest temat tego programu. Ja powiem może anegdotę. Była taka pani, której już pomogliśmy. Pani ma 30 lat pańskich, leżała w łóżku, nie mogła się ruszyć. Pani pomagała jej mama. Pani przeżyły praktycznie wszystkie właśnie ataki bombowe, ponieważ nie mogły pójść do schronu. Osoby z niepełnosprawnościami będące na szlachetnej Ukrainie teraz nie mogą, praktycznie nie wchodzą do schronów. Schrony są po schodach, schrony są Żeby dostać się do schronów, trzeba również wejść ciasnymi korytarzami niekiedy. I proszę Państwa, właśnie osoby z niepełnosprawnościami, tak jak powiedziałem, nie mogą wejść do schronów. Osoby nimi się opiekujące mają dylematy moralno-etyczne, czy zostać z tymi ludźmi z niepełnosprawnością, czy proszę Państwa zejść do schronów. To jest dylemat niemalże niewyobrażalny, doświadczenie niewyobrażalne hekatomby wojny. I właśnie Katolickie Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych i Ich Przyjaciół, Klika, działające już od ponad 50 lat pańskich przy Ojcach Dominikanach w Krakowie, postanowiło pomóc tym ludziom z niepełnosprawnościami, pomóc Ukraińcom, nie tylko uchodźcom, ale także tym ludziom, którzy są na Ukrainie. I na przykład my teraz jako Klika zabieramy stan z niepełnosprawnościami i im pomagamy. Ostatnio pewien pan powiedział nam, że właśnie jedzie grupa około 20 osób z niepełnosprawnością, tak? Czy mamy im pomóc? Moja przepiękna żona Grażynka koordynuje cały punkt wsparcia Kliki Katolickiego Stowarzyszenia i właśnie poprosiła koleżankę, ponieważ też chciałbym o tym wspomnieć, że multum wolontariuszy nie tylko z Krakowa, ale i z całej naszej najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej pomaga za darmo, pomaga na przykład dając swój czas, dając pieniądze, modląc się za nas. I tutaj
Panie Bawerze, przepraszam, że się na chwilę wtrącę. Chciałam dopytać, oczywiście to wszystko, o czym pan mówi, jaka jest skala pomocy? Powiedział pan o tych trudnościach z przedostaniem się do schronu, dlatego podejrzewam, że też ogromne trudności mogą być z przekroczeniem granicy. Ile osób niepełnosprawnych do tej pory przekroczyło granicę z Polską? Czy są takie statystyki?
powiem tak, my oczywiście jako Katolickie Stowarzyszenie Klika się tym nie chwalimy, ale pomogliśmy już ponad 350 osobom, ponad 300 osobom. I teraz tak, skala jest taka, że jest coraz więcej osób z niepełnosprawnościami przekraczającymi granice Ukrainy walecznej i naszej Wielkiej Polski. Czemu tych osób jest coraz więcej? Ponieważ my im pomagamy przekraczać granice i tych osób będzie więcej, ponieważ szacuje się, że w społeczeństwie jest 10% osób z niepełnosprawnościami, a więc uchodźców jest około teraz 2,5 miliona do 4 milionów z Ukrainy. Tylko my nie widzimy tego, żeby wśród tych uchodźców to 10% było osób z niepełnosprawnościami. Czyli jest pytanie, co się z nimi stało, tak? Gdzie oni są? No, odpowiedź jest niestety, niestety tragiczna. Oni są. Te osoby z niepełnosprawnościami są w oblężonych miastach, na przykład w Mariupolu, w Charkowie i tak dalej, i tak dalej. Naszym obowiązkiem jako katolików, jako osoby będące w świętym Kościele katolickim, a też jako osoby dobrej woli, bo to jest w katolickim stowarzyszeniu działają ludzie, którzy są niewierzący, ludzie, którzy są agnostykami. Mówimy o sobie, że są agnostykami, że są niewierzący.
Czyli jest ogromny problem z przedostaniem się, tak, w ogóle do Polski.
Tak jest. Dziękuję, dziękuję. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Nie mam wątpliwości, że to się wszystko uda, patrząc na skalę pomocy uchodźcom, matkom z dziećmi, ale też osobom chorym, też dzieciom, które chorują na raka, na przykład patrząc, jak wielka jest ta pomoc, ale jednak musimy pamiętać, że pomagając też musimy zadbać o to, żeby te osoby miały opiekę tutaj u nas w kraju.
Bardzo panu dziękujemy i proszę tylko przypomnieć jeszcze nazwę tego stowarzyszenia, które... Stowarzyszenie Klika, tak?
Tak, jeśli Państwo tak szanowni katolicy, jak można pomóc, to szybko powiem. Oprócz modlitwą można wejść na społecznościowe albo na stronę internetową Katolickiego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych i ich Przyjaciół Klika. I tam płacić dowolną kwotę, nawet 5 zł i to już pomoże. Albo wejść na grupę na neomarksistowskim Facebooku i tam również gościć jako wolontariusz do punktu wsparcia dla uchodźców z niepełnosprawnościami z Ukrainy szlachetnej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Bawer Aondo-Akaa, działacz katolicki, działacz pro-life był naszym gościem. A my teraz mamy jeszcze dla Państwa zapowiedź koncertu, wielkiego koncertu również dla uchodźców, dla Ukrainy w ogóle dzielnie walczącej w wojnie z rosyjskim najeźdźcą. Ten koncert odbędzie się 24 kwietnia i jest organizowany przez Caritas.
I oczywiście cały czas pozostajemy w temacie pomocy, a temu tematowi przyglądał się nasz reporter Wojciech Płochocki.